Początek jest pierwszym przejawem Bożej aktywności, gdy Bóg powołał do istnienia Syna, który stał się pierwszym i najdoskonalszym wyrazem Jego woli. Dlatego Jezus w objawieniu 3 rozdziale i 14 wersecie nazywa siebie początkiem stworzenia Bożego. Nie dlatego, że sam stworzył Boga, ale że od Niego zaczęło się wszystko, co Bóg uczynił. Ten duchowy początek pokazuje, że Bóg zawsze działa przez relacje, przez słowo, przez objawienie. Ojciec nigdy nie działa w izolacji, zawsze objawia się przez Syna. Dlatego Jan, opisując Jezusa, mówi: nikt nigdy Boga nie widział, lecz jednorodzony Syn, który jest w łonie Ojca, On go objawił. Syn był więc obecny w Ojcu, w Jego wnętrzu, w Jego duchowej istocie, nie w sensie fizycznym, lecz duchowym, jako pełne wyrażenie Bożej natury. W świecie duchowym nie ma granic. Ojciec i Syn są złączeni w sposób, którego ludzki umysł nie pojmie, a jednak są dwiema odrębnymi osobami, jednym źródłem i jednym głosem, który z tego źródła wypływa. Zrozumienie tego początku ma ogromne znaczenie dla naszej wiary. Ukazuje ono porządek Bożego planu. Najpierw Bóg Ojciec, od którego wszystko pochodzi, a potem Jego Syn, przez którego wszystko się dzieje. To przez Syna poznajemy Boga, bo Syn jest Jego Słowem. Kiedy Bóg przemówił przez Syna, nie przemówił przez inną istotę, przemówił przez siebie samego, objawiając swoją wolę w postaci Słowa. To dlatego Jezus powiedział: kto mnie widzi, widzi Ojca. Nie dlatego, że jest Ojcem, lecz dlatego, że jest Jego doskonałym obrazem, Jego odzwierciedleniem. W nim Bóg ukazał się światu w sposób zrozumiały dla człowieka. Słowa „na początku było Słowo” wprowadzają nas nie w początek świata, lecz w wieczność, w duchową rzeczywistość, w której istniał tylko Bóg i Jego Syn. To tam wszystko ma swój początek, nie w czasie, lecz w wieczności. To tam Bóg Ojciec, Duch Wieczny, zrodził Słowo, swojego Syna, który jest początkiem Jego dróg i wyrazem Jego istoty. Zanim powstał świat materialny, istniała doskonała jedność Ojca i Syna, wieczna relacja miłości, duchowa rzeczywistość, w której Bóg jest źródłem, a Syn Jego doskonałym objawieniem. To właśnie ten duchowy początek stanowi fundament wszystkiego. Z niego wypłynął światło, życie i istnienie całego stworzenia. Kiedy więc Jan mówi: na początku było Słowo, to tak naprawdę ogłasza, że Bóg objawił samego siebie w swoim Synu, zanim powstał świat, a wszystko, co istnieje, ma swoje źródło w tej doskonałej więzi Ojca i Syna poza światem materialnym.